Plan zagospodarowania przestrzennego, to umowa, zgoda na budowę, na warunki, warunki zabudowy zostały wydane zanim ten, ten plan został tak naprawdę ustanowiony. I radni na, na to się zgodzili.
Pan,
Oburzenia tymi decyzjami i, i zaskoczenia nie kryli nawet sami radni, to ci, którzy rządzą w mieście Platformy Obywatelskiej. Wojciech Kręglewski mówił na naszej antenie, to skandal po prostu. Tak ocenił panów pracę po prostu.
pan pewnie myli ze studium uchwalonym w dwa tysiące ósmym roku. Czy o jakim planie pan
Plan zagospodarowania przestrzennego dla tej części parku. Nie ma go.
parku?
Jest studium, tak?
Projekt.
Projekt.
Jest projekt parku. Na razie jest projekt parku.
Mhm.
I jak na razie to jest tylko projekt. Nie ma żadnej rangi prawnej.
Mhm.
Oczywiście, proszę Państwa, istotnym w naszej polskiej rzeczywistości planistycznej jest to, że studium, które wyraża pewne generalne kierunki, nie ma rangi prawnej.
No dobrze, ale czy to jest powód, dla którego urzędnicy ma, mogą, czy muszą wręcz wydawać warunki zabudowy?
Szanowni Państwo,
Jak jak powiedziałem, przepraszam, to było pytanie do mnie, jak już powiedziałem, jeżeli wniosek inwestora spełnia warunki i wymagania in, różnych przepisów i ochrony środowiska, i ustawy o planowaniu, i ustawy o drogach, i wielu jeszcze innych, to nie mamy prawa odmówić.
No właśnie, jeśli chodzi o tą drogę, to jest... No dobrze, ale ta droga, o której mówi, wspominał przewodniczący Pawlik, ten dojazd przez park, tak?
To nie mamy prawa odmówić. Tak. Mhm.
Czy, czy, czy to jest możliwe?
Park dopiero zabrał tą drogę. A warunki zabudowy, które były wydane wcześniej, miały zapewnione dostęp do, do drogi ulicy Piłsudskiego dwiema ulicami.
Jedną prowadzoną przez park.
I jedną, jedną ten park zabrał, tak, ale pozostała druga ulica.
I to wystarczy inwestorowi?
Pozost- Proszę Państwa, to na pewno mój kolega tu powie, bo i potwierdzi, bo znakomicie się już w tym orientuje, że ustawa o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym, która jest podstawą do wydawania warunków zabudowy, zobowiązuje Wydział Urbanistyki i Architektury do zbierania um, materiałów pozwalających wydać te warunki. My sami z siebie nie wymyślamy warunków. Uzgadniamy je z odpowiednimi urzędami i jednostkami miejskimi i gdyby nie było uzgodnienia pod względem dostępności komunikacyjnej, to okazałoby się, że te działki tegoż inwestora nie mają dostępu. Skoro wydaliśmy warunki zabudowy, to znaczy, że był zapewniony formalnie dostęp do drogi publicznej.
Jeśli tu pan postawił kropkę, to na razie zostańmy przy tej kropce, a pozwólmy zabrać głos naszemu widzowi. Dobry wieczór, witamy serdecznie, bardzo prosimy.
Dobry wieczór. Mam pytanie do pana dyrektora Jurgi. Jestem mieszkańcem Rataj i z niepokojem obserwuję to, co pan robi z wydawaniem decyzji o warunkach zabudowy na teren, który od pięćdziesięciu lat we wszystkich planach i w studium był przeznaczony dla mieszkańców pod park. Panie dyrektorze, czy dla pana nie są istotne wyniki i wyroki sądów, Sądu Samorządowego Kolegium Odwoławczego, Naczelnego Sądu Administracyjnego i wszystkich, którzy biorą udział w tym postępowaniu, łącznie z prokuraturą?
z prokuratorami. Wszyscy zarzucają panu rażące łamanie prawa. Niech pan z tym skończy, bo to nie dotyczy tylko Rataj. Cały wydział pracuje w ten sposób. Kłaniam się i pana proszę, żeby pan naprawdę zastanowił się nad tym, co pan robi.
Pozwolimy oczywiście panu, poprosimy pana dyrektora o odpowiedź zaraz po skrócie informacji, na który muszę zaprosić państwa właśnie teraz. Do zobaczenia. To jest druga część otwartej anteny w wieczorze W T K. Roman Wawrzyniak i w studiu zaproszeni goście, zastępca dyrektora Wydziału Urbanistyki i Architektury Tadeusz Jurga oraz ze Stowarzyszenia Ratajskiego Porozumienia Rad Osiedli, przewodniczący osiedla Żegrze Rataje Adam Pawlik. Witam panowie ponownie. Państwu przypominam, że możecie do nas dzwonić pod numer zero sześćdziesiąt jeden dwieście dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa i zabrać nie tylko głos, może postawić pytanie, skomentować to, o czym rozmawiamy. A rozmawiamy o decyzji sądu w sprawie parku na Ratajach, a właściwie ta decyzja oznacza, że na razie póki co deweloper, prywatny inwestor nie będzie mógł tam wybudować mieszkań, na które postawienie zgodziło się miasto. Panie dyrektorze, obiecaliśmy, że pan odniesie się do tego telefonu, który był przed skrótem informacji. Bardzo proszę.
Proszę pana, mogę obiecać jedynie tyle, że z chwilą, gdy zapoznam się z uzasadnieniem wyroku sądu, to będę w stanie powiedzieć, w jakim kierunku będziemy mogli dalej pójść. Zapewniam pana, że jeżeli przesłanki prawne powagą sądu wyrażone będą takie, iż należy zmienić nasze rozstrzygnięcie, to tego dokonamy.
Pytanie, w jakim kierunku mogą pójść te rozstrzygnięcia, ale za moment do tego wrócimy, bo mamy kolejny telefon. Dobry wieczór, bardzo proszę.
Dzień dobry. Ja chciałem się do pana do pana w tablecie. Czy pan Pawlik sobie zdaje z tego sprawę, jakie straty przynosi dla naszego osiedla? Nie zdają sobie z tego sprawę w ogóle, ten park nigdy nie będzie zadbany, jeżeli powstanie. Miasto nie potrafi sobie zadbać żadnym parkiem poznańskim, a to dopiero nowy. Czy pan Pawlik sobie zdaje tego
Jeśli, jeśli mamy pana zrozumieć dokładnie, bardzo przepraszam, jeśli mamy, mamy pana zrozumieć, to musimy poprosić o wyciszenie telewizora i powtórzenie wtedy tych kilku zdań i pytania, bo przepraszam bardzo, niestety jest sprzężenie i nie słyszymy pana tutaj w studiu. Nie wiem, czy pan chyba się rozłączył. Gdyby się udało, to gdyby się udało za moment, to zachęcam, zapraszam. Panie dyrektorze, no właśnie, w jakim kierunku wobec tego, jeśli okazałoby się, że, że pana przekonają te wszystkie argumenty, które sąd wyartykułuje, wypunktuje, to w jakim kierunku mogą pójść rozwiązania?
Mhm.
Czego tak naprawdę mogą się spodziewać mieszkańcy Rataj?
Proszę mi wybaczyć, ale ja na to pytanie nie jestem w stanie odpowiedzieć, co będzie jeśli, tak?
No dobrze, ale powiedzmy o sytuacji, jaką mamy. Mamy inwestora, który ma fragment terenu, o który chodzi, tak, na własność, ma wydane warunki zabudowy.
Mhm. Mhm.
On oczywiście może też do sądu z nimi pójść, prawda?
Mhm.
Pytanie, czy pójdziemy. Dzisiaj próbowaliśmy to ustalić, ale niestety odmówiono nam komentarza.
Mhm.
No i mamy miasto i mieszkańców przede wszystkim, a przede wszystkim mamy <laughs> mieszkańców, którzy chcą po prostu w tym miejscu park.
Mhm.
Czy takie rozwiązanie, jak o którym wspominał niejednokrotnie prezydent Grobelny, jak odsprzedaż inwestorowi innego terenu w innej części miasta, a tam jednak spełnienie woli mieszkańców wchodzi w grę?
Ja sądzę, że każde rozwiązanie wchodzi w grę. Ja wiem, że trwają prace zespołu negocjacyjnego, którego nie jestem członkiem, więc nie jestem w stanie przekazać Państwu wyników tych rozmów, ale trwają, tak, trwają takie rozmowy i sądzę, że one dadzą w końcu jakiś efekt.
Być może pan przewodniczący Pawlik jest.
Tak? To dogadywanie się miasta, te negocjacje miasta z inwestorem po to, by uzyskać być może właśnie jakiś najlepszy kompromis możliwy w tym miejscu, yy, spełnią oczekiwania i mieszkańców, i inwestora.
Jest taki kompromis mo- możliwy, panie przewodniczący?
Ratajskie Porozumienie Rad Osiedli zawsze deklarowało otwartość w rozmowach z miastem na temat przyszłego zagospodarowania czterdziestu jeden hektarów w sercu Rataj. Zawsze deklarowaliśmy takie chęci, takie rozmowy z, się toczą z, z wiceprezydentem Kruszyńskim.
Na jakim są etapie? Proszę nam zdradzić coś.
Rozmowy, rozmo- pan prezydent Kruszyński zasięgał opinii w tej chwili Ratajskiego Porozumienia Rad Osiedli co do tego, jak Ratajskie Porozumienie Rad Osiedli widzi przyszłość tego terenu. W tej chwili, z tego co nam jest wiadomo, prezydent przechodzi już do negocjacji z inwestorem co do tego terenu. Proszę Państwa, ja, ja bym chciał jednak...
Czyli jakie dla was jest rozwiązanie do przyjęcia jedyne?
Szanowni Panie redaktorze, Szanowni Państwo, jedna rzecz. Ja bym chciał jednak wrócić do, do tego, o czym cały czas mówimy. Ja jestem trochę zaskoczony słowami yy, wysokiego urzędnika samorządu, bo z miasta Poznania. Yy, Proszę Państwa, artykuł sześćdziesiąty pierwszy, yy, punkt pierwszy, paragraf drugi ustawy o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym mówi, że jeśli nie ma planu miejscowego i jeśli obowiązuje tylko i wyłącznie studium, to inwestor między innymi musi posiadać, musi posiadać istniejący dostęp do drogi publicznej. Inwestor dla tego dużego terenu ośmiu hektarów nie posiada wystarczającego dostępu do drogi publicznej.
Pan dyrektor wspominał, że są dwie
Decyzja